Witam wszystkich bardzo gorąco. dwudziestego trzeciego kwietnia. Chciałam co nieco pokazać swoje rabatki. Takie amatorskie, nikt mi ogrodu nie projektował. Robiłam sama, patrzyłam, jak te roślinki będą rosły. Przesadzałam, gdy było im źle. I tak przez dwa lata jakoś to wygląda. Tu jest tawułka Astible biała, to jest różyczka Tip Top, to jest świerk konika, zawciąg nadmorski różowy, już y, pączki ma. On jak kwitnie, też kwitnie bardzo obficie, bardzo długo. Tutaj są czosnki fioletowe, też pasuje rozsadzić, już podzieliłam, ale znowu kępa duża się zrobiła. Tej różyczki nie mam, nie znam nazwy, miała być fioletowa, jest taki ładny, taki różowo-łososiowy, nie wiem jak to nawet określić. Tutaj sobie rośnie dzierżan. To jest pięciornik biały, też bardzo ładnie kwitnie, chyba najładniej ze wszystkich pięciorników. Tutaj budzą się do życia liatry. Tutaj jest szałwia omszona fioletowa. Tutaj rośnie gęsiówka i kwitnie. Tu się wysiał, zapomniałam nazwy, był taki jeden krzak i on nie przezimował, ale się bardzo rozsiał. Tam jest tawuła. To jest różyczka Monika. Tutaj jest rozchodnik wysoki. Tutaj, tutaj jest pięciornik różowy. Tu tulipanki gdzieś w tym zawciągu się znalazły jakimś cudem. A tutaj chryzantemy. Wysokie, jasno-różowe, z żółtymi środkami. A tutaj są floksy. Tam już jest spora hosta. A to te kwiatki to są wiesiołki. Bardzo, bardzo ekspansywne. Żółto kwitną. Może są i niebrzydkie, ale już bardzo dużo wyrzuciłam ich, bo zawaliłyby praktycznie cały ogród. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie mojego filmu i pozdrawiam wszystkich.